Dzień dobry, panie Sławeczku, a właściwie może i dobry wieczór, bo nie wiem, która tam u was jest godzina. Chciałem pana serdecznie powitać z piekiełka na Dalekim Wschodzie. Autobus pojechał. Trochę tu jest bałaganu, ale zupełnie to absolutnie nikomu nie przeszkadza. Wszystko grzecznie, miło, ludzie uśmiechnięci. Pan sobie tutaj przejedzie z całym swoim rynsztunkiem, mimo że ulica ma półtora metra szerokości, a właściwie to jakiś podjazd pod dom. Nikt na nikogo nie krzyczy, nikt się na nikogo krzywo nie patrzy. No i jest super. Ciepło najważniejsze.
No też ty mnie znowu martwisz, bracie, ty ciągle tam zasuwasz na piechotę. Ja nie wiem, jak Boga kocham, wszyscy jeżdżą, a ty jakoś, nie wiem, no tyle razy ci mówiłem, że lepiej, wiesz, no źle jechać niż dobrze iść, a ty ciągle, bracie, swoje. To mnie martwi, no ale trudno, no wiesz, widziałeś, jak ludzie się tam poruszają. A kask bez, na, na rączce założony, nikt na głowę nie zakłada, jakoś, no tak powinno być, no luz, spokój, wszyscy powoli, elegancko, no tak to właśnie powinno wyglądać.
Ja bym chciał, Sławeczku, zaproponować ci coś takiego do renowacji. Jeżeli chcesz, to mogę ci to wziąć za parę złotych. Nie wiem, jak to przywiozę do Polski. Nawet nie wiem, co to jest, prawdę mówiąc, ale byś mógł się przyjrzeć i swoim fachowym okiem ocenić. Bo to leży na śmietniku.
Ty, no jakim śmietniku, bracie, to jest porządna Yamaha. A ten kapelusz, co tam z tyłu wisi, to chyba po poprzednim kierowcy. Zresztą zobacz, co to za maszyna, bracie, jak to musiało zasuwać. Widzisz, że flaga w czarno-białą szachownicę jeszcze tam się zaplątała, kurna, w kierownicy. Tak się, bracie, jeździło, że nawet flagi nie zdążył zabrać ten, co, bracie, wiesz, wyścig y, wymachiwał, no. To jest porządny sprzęt, ty go bierz, bracie, ładuj do kontenera i dawaj tutaj, no.
Chciałem pana pocieszyć, panie Sławeczku, że w kwestii korków jest tutaj dokładnie tak samo jak w naszym cudownym mieście, a nawet może jeszcze gorzej, bo nie dość, że korki, to jeszcze trzydzieści parę stopni, więc dosyć mocno to męczące, dlatego ja maszeruję z buta chwilowo. Muszę to zapytać pana Sławka, mojego przyjaciela, co on na to. Czy jakby w Zalesiu takie coś założyć, to by zadziałało? Znaczy, turbinka mogłaby zadziałać, ale te panele to słabo chyba.
Ty, a ty ciągle na piechotę, no kurczę, ja nie wiem, co tam się z tobą dzieje. Tłumaczysz się jakoś dziwnie, ty wsiadaj na coś i jedź, no przecież to kupa wstydu, no tylko pokazujesz mi, że tam korki, coś. Człowieku, no trzeba jeździć, o zobacz, a, a to na rzece to ja nie wiem, co to jest, to napędza rzekę, czy to rzeka napędza te wiatraki? W każdym razie to, to nie wiadomo to w ogóle o co chodzi, także wiesz, tam trzeba było wskoczyć do wody, przekonać się, co tam za sprawa, tam jakaś widzę skrzynka elektryczna, to chyba jakaś dziwna historia, nie wiem, ty, po co te wiatraki, tam trzeba było to zgłębić, no a ty się mnie pytasz, w Zalesiu to wiesz, my mamy lepsze rzeczy, ale, <laughs> no, ale już ci nie będę o tym mówił dzisiaj.